Były piłkarz Arsenalu Aaron Ramsey rozwiązał kontrakt z klubem przez to, że zaginął mu pies. Były gwiazdor Arsenalu i reprezentacji Walii Aaron Ramsey właśnie przeżył prawdziwy koszmar w karierze. W lipcu 2025 roku podpisał kontrakt z meksykańskim klubem Pumas UNAM, który miał obowiązywać do 2026 roku. Miała to być nowa przygoda, ale po zaledwie 3 miesiącach wszystko się posypało. Ramsey znowu zmagał się z kontuzjami, które od lat nie dają mu spokoju. Walijski piłkarz w swojej karierze doznawał wielu kontuzji, z których najpoważniejsza to złamanie nogi w 2010 roku podczas gry w Arsenalu. Od tamtej pory często zmagał się z urazami mięśni i kolan zarówno w Arsenalu, jak i później Juventusie oraz Cardiff City. Na dodatek w Meksyku spotkała go dość osobista tragedia. Jego ukochany pies Halo zniknął bez śladu. Piłkarz zaoferował nawet nagrodę za jego odnalezienie w kwocie 20 tysięcy dolarów, ale mimo poszukiwań nie udało się go odnaleźć. W obliczu problemów zdrowotnych i stresów poza boiskiem Ramsey postanowił rozwiązać kontrakt z klubem za porozumieniem stron. W krótkim oświadczeniu przyznał, że to była trudna decyzja, ale najlepsza w obecnej sytuacji.